Dziś sobie odpowiem na pytanie, co stało się z Tom Clancy's XDefiant. Po wielomiesięcznej ciszy w końcu pojawiły się nowe informacje związane z właśnie Tom Clancy's XDefiant i gra już nie ma w tytule imienia i nazwiska Toma Clancy'ego, tylko teraz zwyczajnie nazywa się XDefiant i dodatkowo, jak widać, zmienili nieco czcionkę, zmieniło się przy okazji logo, już nie ma tego takiego, powiedziałem, klasycznego XD i nadal jest to produkcja Ubisoft Original. Jeżeli chodzi o tą przerwaną ciszę, to z najnowszego wpisu na blogu dowiemy się dosyć ciekawych informacji związanych z tym, że pojawią się na przykład kolejne testy. Na blogu czytamy, że z przyjemnością witamy Was w naszych sesjach niejawnych testerów gry XDefiant. W tych sesjach gry będziecie grać z naszym zespołem twórców i przeciw niemu, by lepiej poznać różne funkcje gry. Dzięki Waszym obfitym i wnikliwym komentarzom bardzo dużo nauczyliśmy się podczas ostatniego zamkniętego testu. Mamy nadzieję, że teraz będzie podobnie. Sesje niejawnych testów XDefiant będą dostępne dla wybranych graczy PC, którzy się zarejestrowali. 15 marca zaczniemy rozsyłać zaproszenia. Wraz z postępem testów planujemy zwiększać liczbę uczestników. Pamiętajcie, rejestracja otwarta jest dla wszystkich graczy na PC i konsolach, więc koniecznie rejestrujcie się, by otrzymywać kolejne komunikaty, w których poinformujemy Was o włączeniu do testów graczy na konsolach. Nasze sesje będą dla Was dobrą okazją, by osobiście poznać funkcje w grze i je skomentować. Chcemy też zapoznać Was z frakcjami z gier rozgrywających się poza uniwersum Toma Clancy'ego. Dzięki tym zmianom gra będzie teraz znana pod nazwą XDefiant. Jeśli chcecie zyskać szansę na uczestnictwo, koniecznie zarejestrujcie się na playxdefiant.com. Udział w testach wymagać od Was będzie podpisania zobowiązania do zachowania poufności NDA. Z tego powodu na razie powstrzymamy się z ujawnianiem większej ilości szczegółów, ale nie bójcie się, będziemy z wami grać i rozmawiać, a jednocześnie ciężko pracować nad tym, by XDefiant okazał się jak najlepszą grą dla wszystkich. Jeżeli ktoś widział filmy na moim kanale z zeszłego roku w sumie na temat XDefiant i czytał o właśnie poprzednich testach, oglądał takie filmiki typu pierwsze wrażenie i tak dalej, ten wie, że ta gra nie kształtowała się na coś nadzwyczajnego, po prostu zwyczajna kolejna strzelanka, która korzysta z tych wszystkich patentów, które już do tej pory inne gry wykorzystywały, także nie było to nic specjalnego i też nie spodziewałem się, że nagle coś by się w tym kierunku zmieniło. Tutaj też pojawiła się też sekcja często zadawane pytania.
No ale nie ma w tej sekcji nic takiego nadzwyczajnego i specjalnego ani nowego, więc tutaj za bardzo nie będziemy się w to zagłębiać. Jedno jest pewne, wiemy, że XDefiant żyje, czy ma się dobrze, nie wiem. Osobiście jeszcze nie sprawdzałem, czy dostałem zaproszenie do testów, może mi się udało, może nie. W zeszłym roku po testach, czytając różne teksty, oglądając różne filmy, wyrobiłem sobie na temat tejże gry nie najlepszą opinię i to w sumie nie tylko ja, jak i również większość ludzi. Dużo ludzi broni tę grę tym, że to będzie darmowa gra i w ogóle, ale od takiej firmy jak Ubisoft, który ma spory kapitał, bez problemu powinniśmy oczekiwać czegoś więcej, a niestety ta gra jakoś specjalnie w zeszłym roku nie wyglądała na coś, co się wyróżnia w jakikolwiek sposób, również jakoś specjalnie nie wyróżniała się na tle konkurencji. Ja tylko jeszcze dodam na koniec to, że oprócz tej gry Ubisoft będzie wydawać jeszcze dwie darmowe gry. Te dwie darmowe gry będą mieć w tytule właśnie imię, nazwisko Toma Clancy'ego i wydając te trzy darmowe gry, wydaje mi się, że może być problem z tym, że któraś z tych gier faktycznie będzie na tyle dobra, na tyle dopracowana, na tyle, można powiedzieć by, że świeża, że mogłaby zwojować rynek. Ostatnia taka darmówka, którą wydali, to było Hyper Scape. Co prawda było to Battle Royale, troszkę nieco inne, ale jak wszyscy wiemy, bardzo szybko ta gra umarła. Także jeżeli chodzi o XDefiant, spodziewałem się, że po takiej ciszy dowiemy się jakichś nowych rzeczy, że okej, zrozumieliśmy, że ta gra bardzo przypomina inne gry i postanowiliśmy przez ten czas, który się nie odzywaliśmy, wdrożyć pewne zmiany, a tutaj jedyna informacja jest taka, że hej, zmieniliśmy nazwę, już nie łączymy się z uniwersum Toma Clancy'ego i będziemy ruszać z kolejną falą testów i tak dalej, i tak dalej. Także nic specjalnego tutaj nam nie przekazali i też osobiście po tym wpisie, po tych informacjach, które teraz właśnie wychodzą od nich, nie spodziewałem się czegoś nadzwyczajnego, czegoś świeżego. No niestety była okazja, żeby się popisać, żeby zaprezentować się z dobrej strony, ale niestety nie wyszło. Co do tej gry, to jeżeli cokolwiek się jeszcze będzie pojawiać interesującego, to będę was o tym informować na bieżąco, a w tym filmie to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, do następnego, cześć!